Dzień dobry, państwo. Nazywam się Michał Nowak, a to jest kolejny odcinek w ramach cyklu Raport z Frontu. Cyklu, w którym omawiam sytuację wojskową na poszczególnych odcinkach frontu wojny rosyjsko-ukraińskiej, a dziś podsumowanie wydarzeń według stanu na dzień 3 października 2023 roku. Raport z Frontu powstaje dzięki państwa wsparciu i zaangażowaniu. Za każde udzielone nam wsparcie finansowe z serca dziękuję. A tych z państwa, którzy chcieliby nas wesprzeć, Odsyłam do naszego profilu w serwisie Patronite pod adresem patronite.pl Ukośnik Nowy Lat, bądź też do opisu tego nagrania, gdzie znajdą Państwo informacje dotyczące możliwości bezpośredniego wsparcia fundacji. A teraz przechodzimy do omówienia sytuacji na Ukrainie. Jak zwykle zaczynamy od podsumowania najistotniejszych działań lotniczych nad Ukrainą w ostatnich dniach. Mamy za sobą wrzesień. Wrzesień miesiąc rekordowy, jeżeli chodzi o skalę rosyjskich uderzeń lotniczych z wykorzystaniem bezzałogowców typu Szachet bądź też Geran. Rosjanie w samym wrześniu wysłali ich nad ukraińskie miasta ponad 500. Średnia ukraińska skuteczność ta deklarowana obrony przeciwlotniczej oscylowała w około 80%. Jeżeli chodzi o rosyjskie uderzenia lotnicze, to wspomnieć należy o tych z ostatnich dni. 30 września. Rosjanie wysłali nad Ukrainą 40 szachedów. Ukraińcy informowali o zestrzeleniu 30 z nich. 1 października Rosjanie wysłali nad Ukrainą 30 szachedów. Ukraińcy informowali o zestrzeleniu jedynie 16. I wreszcie w nocy z 2 na 3 października nad Ukrainą wysłano 31 dronów typu szached i samotny pocisk Iskander-K. Ukraińcy informowali o zestrzeleniu. Samotnego pocisku typu Iskander oraz 29 z 31 szachedów. Widać więc wyraźny trend wzrostu, jeżeli chodzi o atakowanie Ukrainy przy użyciu bezzałogowców typu szached, co świadczy o tym, że rzeczywiście Rosjanie rozpoczęli już masową produkcję czy też montaż tychże bezzałogowców na terytorium Federacji Rosyjskiej, o ile początkowo korzystali z dronów importowanych z Iranu, tak, w kolejnych okresach czasu te drony były już niewątpliwie produkowane na terytorium Federacji Rosyjskiej. Ten środek ataku jest relatywnie tani i służy przede wszystkim temu, aby przeciążyć ukraińską obronę przeciwlotniczą, aby doprowadzić do tego, iż ta wyczerpie swój zapas pocisków przeciwlotniczych. Wrzesień był również rekordowy, jeżeli chodzi o inne działania lotnicze ze strony rosyjskiej. Po pierwsze, Rosjanie intensyfikują wykorzystanie bomb szybujących typu UMPK do atakowania bezpośredniej strefy przyfrontowej. Rosjanie używają bomb szybujących zasadniczo na każdym odcinku frontu i według niektórych źródeł miesięcznie zrzucają ich na ukraińskie pozycje około tysiąca. Wrzesień to również intensywne wykorzystanie przez Rosjan dronów komercyjnych, dronów FPV, które w początkowym okresie ich stosowania były wykorzystywane do atakowania ukraińskich pojazdów. Natomiast kolejne miesiące, kolejne tygodnie, zwłaszcza ten najbliższy okres ostatnich tygodni, to już jest wykorzystanie dronów FPV do atakowania nawet pojedynczych ukraińskich żołnierzy. Widać więc skokowy wzrost. I zintensyfikowanie ich wykorzystania przez stronę rosyjską. Jeżeli idzie o inne działania lotnicze, to 29 września Ukraińcy przeprowadzili uderzenie z wykorzystaniem bezzałogowca na, na podstację elektryczną pod Kurskiem, a już dzień później kolejny atak z wykorzystaniem drona na również podstację elektryczną w rejonie Obwodu Briańskiego. Te dwa odosobnione przypadki mogą być pewnego rodzaju ostrzeżeniem ze strony ukraińskiej, że w wypadku ponownego działania przez stronę rosyjską w wymiarze atakowania ukraińskiej infrastruktury energetycznej, Ukraińcy będą gotowi do prowadzenia własnych działań i atakowania rosyjskiej infrastruktury. Natomiast nie ulega wątpliwości, że ukraińskie środki, Działania w tym zakresie są nieporównywalnie mniejsze niż te rosyjskie. Innym problemem natomiast jest to, na ile skuteczna będzie rosyjska obrona przeciwlotnicza, przede wszystkim w zwalczaniu bezzałogowców, bo te ostatnie miesiące niejednokrotnie pokazały, że Ukraińcy, korzystając nawet z komercyjnych dronów, są w stanie razić skutecznie e, niezwykle istotne cele na terytorium samej Federacji Rosyjskiej. 1 października Ukraińcy przeprowadzili uderzenia z wykorzystaniem również bezzałogowców w rejonie miasta Dżankoj na Półwyspie Krymskim. Tu Rosjanie informowali o zestrzeleniu wszystkich środków napadu lotniczego. Tego samego dnia, właściwie tej samej nocy, doszło do e, działania ukraińskich bezzałogowców w rejonie miasta Sochi w kraju Krasnodarskim, a także drony pojawiły się nad. Smoleńskiem. W tym ostatnim wypadku Rosjanie informowali o skutecznym zestrzeleniu wszystkich pięciu bezzałogowców. I to tyle, jeżeli chodzi o działania lotnicze. O innych istotnych wydarzeniach w strefie bezpośrednio-przyfrontowej będę już wspominał w momencie, kiedy będę omawiał sytuację na danym odcinku. Jak zwykle rozpoczynamy od omówienia sytuacji w rejonie Ujścia Dniepru. Tu zasadniczo brak jakichkolwiek zmian. Trwa wzajemna wymiana ognia artyleryjskiego, działania grup specjalnych, grup rozpoznawczych w rejonie wysp u Ujścia Dniepru, ale te informacje, które pojawiają się od dobrych kilku dni o dużej ukraińskiej koncentracji w sile nawet kilku do kilkunastu brygad, w rejonie ujścia Dniepru, które miałyby być przygotowywane do przeprowadzenia operacji desantowej, moim zdaniem są fantasmagorią i nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. I nawet jeżeli Ukraińcy prowadzą tutaj koncentrację, to ma ona na celu zmylenie przeciwnika i skłonienie Rosjan do tego, aby wzmocnić ten kierunek w sytuacji, kiedy zbliża się okres jesienny, okres deszczowy, co spowoduje Rozmiękczenie gruntu na skutek deszczów, prowadzenie operacji dysantowej w rejonie już podmokłym na skutek tego, iż znajduje się bezpośrednio w pobliżu rzeki, jaką jest Dniepr. W momencie, kiedy nie ma tutaj. Istotnych dróg utwardzonych byłoby działaniem ze strony ukraińskiej, bardzo, ale to bardzo ryzykownym i prawdopodobieństwo poniesienia porażki tej operacji dysantowej byłoby niezwykle wysokie. Stąd ja uważam, iż jest to rozdmuchane przez niektóre środowiska medialne, które swoistą ciszę, czy też spokój na innych odcinkach frontu, brak innych medialnych wydarzeń. Rozdmuchują, pompując po raz kolejny ten balonik, oczekując ukraińskich sukcesów. A więc sytuacja w rejonie ujścia Dniepru nie zmieniła się od ostatniego odcinka raportu z frontu. Przesuwamy się w takim razie w kierunku obwodu Zaporowskiego, gdzie mamy do czynienia z tym ukraińskim włamaniem na wysokości Robotyne, werbowe Nowoprokopiwki. Ostatnie kilka dni to kolejne wzajemne działania zaczepne strony ukraińskiej, która. Z jednej strony próbowała poszerzać ten wyłom, a z drugiej kontynuować nacisk bezpośrednio na południe w kierunku Nowoprokopiwki, a z drugiej zaś strony seria rosyjskich kontrataków. I jeżeli chodzi o zmiany terytorialne w tym rejonie, to wspomnieć należy o tym, że Rosjanie zmusili Ukraińców do wycofania się z obszaru bezpośrednio przylegającego do wsi Nowoprokopiwka. Tu mamy rosyjskie sukcesy rzędu Kilkuset, 200, być może 300 metrów, a więc nieznaczne, ale jednak jest to obszar, o który Ukraińcy wcześniej walczyli przez kilkanaście co najmniej dni. Do tego mieliśmy stały rosyjski nacisk na wschód od miejscowości Kopani, a więc zachodnie skrzydło Nowoprokopiwki. Tu Rosjanie atakowali w kierunku na Robotynę, również zmuszając Ukraińców do wycofania się o dobre kilkaset metrów w kierunku wschodnim. Jeżeli zaś chodzi o sytuację na wschodnim skrzydle, to tu górą byli Ukraińcy, odnosząc niewielki sukces na północ od Werbowe, zajmując po raz kolejny obszar, który kilka dni temu utracili na rzecz strony rosyjskiej. Ostatnie dni to tak naprawdę, więc kontynuacja patu, który obserwujemy w tym rejonie i nawet pojawienie się. Elementów kolejnych ukraińskich brygad, a nawet te informacje o huraganowym ukraińskim ostrzele artyleryjskim, który, jakoby miał trwać od dobrych kilku dni, nie doprowadziły do uzyskania znaczących czy nawet pomniejszych sukcesów strony ukraińskiej w tym rejonie. Zbliżający się okres jesienny i deszczowy będzie więc skłaniał nas do tego, aby zamykać ten etap ukraińskiej operacji ofensywnej. Chociaż moim zdaniem Ukraińcy, pomimo trudnych warunków terenowych, atmosferycznych, będą prowadzić nadal działania szturmowe z wykorzystaniem piechoty, co ma zresztą miejsce i w tym momencie, gdyż skala zaangażowania sprzętu ciężkiego przez stronę ukraińską jest bardzo niewielka, zresztą u Rosjan sytuacja jest analogiczna. Nadal, jeżeli chodzi o wymiar ostrzału artyleryjskiego, górą jest strona ukraińska, która Deklaratywnie niszczy sporo sprzętu rosyjskiego, jeżeli chodzi o rosyjskie, e, rosyjskie systemy artyleryjskie, aczkolwiek nie ma na to zbyt wielu dowodów poza pojedynczymi przypadkami. Natomiast wpisy ze strony rosyjskich milblogerów czy rosyjskich żołnierzy nie pozostawiają złudzeń co do tego, że Rosjanie na polu artylerii, artylerii mają nie lada problemy na Zaporożu. Kompensują to jednak w jakimś wymiarze rzuceniem w ten rejon lotnictwa i to jeżeli chodzi o wykorzystanie bomb szybujących, yy, codzienne, yy, wielokrotne bombardowania obszaru bezpośrednio za linią frontu, a więc takich miejscowości jak Orechów, Mała Tokmaczka czy innych miejscowości będących pod kontrolą ukraińską, które stanowią podstawowe Arterie komunikacyjne, zaopatrzeniowe, logistyczne dla ukraińskich żołnierzy, którzy prowadzą działania w rejonie werbowej Nowoprokopiwki. Ten sukces, który Ukraińcy tutaj uzyskali na skutek rosyjskiego oporu na skrzydłach, jest skanalizowany, co powoduje, iż tak naprawdę Ukraińcy dysponują jedną główną drogą w kierunku na robotynę która to jest nieustannie. Ostrzeliwana, a dużo częściej bombardowana, właśnie z wykorzystaniem bomb szybujących, a zbliżający się okres jesieni i deszczów spowoduje, iż ta droga niemal na pewno zamieni się w błotną pułapkę i możemy mieć powtórkę z sytuacji z Bachmutu, kiedy to Ukraińcy również dysponowali jedną drogą zaopatrzeniową, co stwarzało nie lada problemy dla działań obronnych. A nie należy odrzucać scenariusza, w którym Rosjanie okres jesienny wykorzystają do próby zlikwidowania tego wyłomu we własnych liniach poprzez odzyskanie robotyny. Pomniejsze działania trwają w rejonie Nowoprokówki czy innych miejscowości na północ od Werbowe, ale stąd nie mamy informacji o jakichkolwiek zmianach terytorialnych. Na kierunku hulaj polskim brak działań ukraińskich, brak działań zaczepnych, ale z drugiej strony mamy intensywne bombardowania ze strony rosyjskiej ukraińskiego zaplecza i drugi kierunek ukraińskiego włamania, a więc rejon Staromajorskie i Zawitne w kierunku na starą Łunifkę, to Ukraińcy tak naprawdę zawiesili, jak się wydaje, działania zaczepne, tym bardziej działania ofensywne. Ukraińcy w tym momencie prowadzą właściwie działania obronne, gdyż w ostatnich dniach Rosjanie próbowali kontratakować w kierunku na urożajne z rejonu Okta-Bliżkie. A więc ze wschodu, ale te rosyjskie kontrataki zakończyły się niepowodzeniami. Rosjanie kontratakowali również w, w, z kierunku przyłótny na północ. Tu odnieśli pewne sukcesy, wypychając Ukraińców z obrzeży tej wsi. Możemy przesunąć się w takim razie w kierunku Doniecka. W rejonie Wuchłedaru działania o charakterze pozycyjnym rozpoznawczym wzajemny ostrzał artyleryjski, jeżeli idzie o sytuację bezpośrednio na zachód od stolicy obwodu donieckiego, to walki cały czas trwają w miejscowości Marinka. Tu niewielkie terenowe sukcesy rosyjskie w zachodniej części tej miejscowości, a przemieszczając się. Bardziej na północ wskazać należy na to, że Ukraińcy coraz śmielej kontratakują w kierunku Doniecka w rejonie miejscowości Newelskie, wcześniej opytne, wypychając Rosjan i przemieszczając się w kierunku linii frontu, która istniała tutaj w przededniu rosyjskiej pełnoskalowej inwazji z 24 lutego ubiegłego roku. Nie jest to w żadnym wypadku zagrożenie dla Doniecka, nawet zagrożenie dla lotniska Donieckiego do strony rosyjskiej. Ale Ukraińcy wykorzystują to, że Rosjanie w tym rejonie pozostawili jednostki trzecierzutowe, posłabiając bardzo ten kierunek y, poprzez wysyłanie stąd części elementów różnych jednostek w kierunku innych rejonów frontu, zwłaszcza Bakhmutu i Zaporoże. W rejonie Awdiwki kolejne rosyjskie uderzenia na północ od tego, od tego miasteczka, także bezpośrednio na Adiwkę, ale brak jakichkolwiek rosyjskich sukcesów. Pozwala nam to przesunąć się w kierunku Bachmutu, gdyż w rejonie Gorłówki sytuacja całkowicie ustabilizowana. Jeżeli chodzi o Bachmut, to na północy górą są Rosjanie, na południu Ukraińcy. Po opanowaniu Piszczewi i Andriivki walki cały czas toczą się o rosyjskie umocnienia polowe na wysokości linii kolejowej biegnącej bezpośrednio na wschód od tych dwóch wsi. Jednocześnie Ukraińcy z trzech kierunków ponawiają uderzenie na Kurdiumiwkę. Jeżeli chodzi o Kurdiumiwkę, to ta nadal pod, jak się wydaje, w większości kontrolą rosyjską pojawiają się informacje, że północna część tej wsi jest opanowana przez Ukraińców. Bądź też w bardziej prawdopodobnym przypadku jest strefą niczyją. Zase, jeżeli chodzi o linię kolejową, to z kilku źródeł ukraińskich pojawiają się zapewnienia o jej przełamaniu w kilku rejonach, ale nie ma na to jeszcze bezpośrednich dowodów. Sam Bachmut jest regularnie ostrzeliwany przez Ukraińców, ale nie ma tu zagrożenia odcięcia, okrążenia, czy tym bardziej odzyskania tego miasta przez stronę ukraińską. Nie ma takiego zagrożenia dla Rosjan, którzy to miasto okupują. Jeżeli chodzi o północne skrzydło Bachmutu, to tu Rosjanie ponawiają naciski w kierunku Bogdaniwki, czy Orychowo-Wasylivki, ale te rosyjskie zapewnienia o zajęciu tej drugiej miejscowości są całkowicie wyssane z palca. Nie ma na to najmniejszych dowodów, jakoby Rosjanie odnieśli tutaj tak jakże znaczący sukces w postaci opanowania tej miejscowości. Linia frontu nie uległa tutaj zmianie. Na kierunku siewierskim ponawiane rosyjskie uderzenia w rejonie Biło w Spijnnego, Kamieńskie, ale brak zmian terytorialnych. Północny brzeg Dońca to działania o charakterze raczej pozycyjnym w rejonie torskie, zaliczne, Jampilu, a także działania w rejonie Lasu Serebriańskiego. Podobna sytuacja na wysokości Sfatowa, gdzie walki koncentrują się w rejonie Stelmachiwki czy Kuzemiwki. I jeżeli już jesteśmy przy tym rejonie frontu, to wskazać należy na to, że ostatnie dni to dosyć intensywne bombardowania przepraw na Oskole, a więc bezpośrednio za ukraińską linią frontu w rejonie obwodu Ługańskiego i Harkowskiego. W ciągu ostatnich kilku dni Rosjanie zbombardowali kilka przepraw stałych, a następnie kontynuowali bombardowania, próbując zniszczyć, unieszkodliwić przeprawy pontonowe. Tu po raz kolejny Rosjanie wykorzystali przeciw, przede wszystkim bomby szybuj, szybujące UMPK. Do tego mamy niepokojące sygnały o dosyć dużych problemach, jeżeli chodzi o ukraińską obronę przeciwlotniczą. O tym świadczy to, że w ciągu ostatnich kilku dni, z końca września, początku października. Mieliśmy trzykrotne porażenie ukraińskich składów kolejowych przewożących pojazdy i zaopatrzenie dla wojska na bliskim zapleczu frontu w odległości kilkudziesięciu kilometrów od linii frontu. Te składy atakowane były przy użyciu pocisków rakietowych, jak i być może bomb szybujących. Do tego doszło zbombardowanie czy też ostrzelanie zakładów zbrojeniowych w rejonie Charkowa z wykorzystaniem iskanderów. Ponadto mieliśmy na zachód od Marinki skuteczne porażenie polowego ośrodka szkoleniowego Armii Ukraińskiej, a także porażenie przynajmniej dwóch dużych składów zaopatrzenia na bliskim zapleczu u frontu przez rosyjskie lotnictwo, czy też przy użyciu środków w postaci pocisków Iskander, bądź też, bądź też innych. Wszystkie te przypadki z ostatnich kilkunastu dni świadczą rzeczywiście o tym, że Ukraińcy mają dosyć poważne problemy jeżeli chodzi o skalę możliwości prowadzenia działań obrony przeciwlotniczej. Główną przyczyną tego niewątpliwie jest wyczerpywanie się amunicji do systemów produkcji poradzieckiej na skutek intensywnego ich wykorzystania przez ostatnie kilkanaście miesięcy i niewystarczające dostarczanie systemów produkcji zachodniej i przede wszystkim amunicji do nich. Więc to będzie główne wyzwanie dla strony ukraińskiej i dla ukraińskich partnerów w ciągu najbliższych nawet nie miesięcy. A tygodni, bo Ukraińcy tego sprzętu potrzebują właściwie na wczoraj, gdyż zbliża się zima i Rosjanie z całą pewnością ponowią kolejną próbę porażenia i unieszkodliwienia ukraińskiego systemu energetycznego. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek raportu z frontu. Przepraszam za mój głos, ale cały czas walczę jeszcze z chorobą, ale ze względu na Państwa prośby przygotowałem ten odcinek raportu z frontu. Serdecznie proszę Państwa o polubienie i skomentowanie tego nagrania tych z Państwa, którzy jeszcze tego nie zrobili, o zasubskrybowanie naszego kanału, a już niedługo pojawi się na nim debata, którą miałem przyjemność moderować dotycząca modernizacji i rozbudowy polskiej armii z udziałem Krzysztofa Wojczala, komandora porucznika rezerwy Wiesława Goździewicza, Marka Meissnera oraz Grzegorza. Kucharskiego. Już teraz zachęcam Państwa do jej obejrzenia i wysłuchania. Na teraz to wszystko. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia już niedługo.